Uważajcie, by nie zachowywać się na pokaz, gdy angażujecie się w dzieła słuszne i sprawiedliwe. Jeśli bowiem waszą motywacją będzie pragnienie zyskania ludzkiego podziwu, nie otrzymacie nagrody od waszego Ojca, który jest w niebiosach. Kiedy więc angażujesz się w jakiekolwiek dzieło miłosierdzia, nie mów o tym dookoła, jak czynią to obłudnicy, którzy zwykli rozgłaszać takie sprawy w synagogach i na ulicach. Ich prawdziwą motywacją nie jest chęć udzielenia pomocy, lecz zdobycie poklasku. Oni, co mocno podkreślam, już odbierają swoją zapłatę. Ty zaś, gdy pomagasz, czyń to tak dyskretnie, jakby twoja lewa ręka nie miała prawa wiedzieć, co czyni prawa. Chodzi bowiem o to, aby twój czyn pozostał w ukryciu. A wówczas twój Ojciec z niebios, który widzi wszystko, także i to, co jest czynione w ukryciu, sam ciebie wynagrodzi. Podobnie ma się rzecz z modlitwą. Kiedy ją podejmujecie, nie postępujcie jak obłudnicy, którzy uwielbiają obnosić się przed ludźmi z oznakami swej religijności. Wznoszą swe modlitwy na pokaz, niezależnie od tego, czy robią to w synagogach, czy poza nimi. Zrozumcie, że tacy już otrzymują swoją nagrodę. Wy zaś postępujcie inaczej. Kiedy się modlicie, skryjcie się w swych domach i przy zamkniętych drzwiach wołajcie do tego, który jest waszym Ojcem w niebiosach. A ten, który widzi wszystko, także i to, co się dzieje w ukryciu, da wam, co potrzebujecie. A kiedy podejmujecie post w jakiejś sprawie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy, którzy przybierają ponury wygląd, by pokazać ludziom, że poszczą. Tacy bowiem, co podkreślam z całą mocą, już odbierają swoją zapłatę. Lecz ty, kiedy pościsz, zatroszcz się o swój wygląd, natrzyj włosy wybornym olejkiem i wypielęgnuj twarz. Nikomu nawet nie sugeruj, że pościsz. Niech w sposób sekretny będzie to wiadome tylko twemu Ojcu w niebiosach. A niebiański Ojciec, który widzi wszystko, także i to, co jest głęboko skrywane, wynagrodzi ci twoje poświęcenie.
Współczesny świat zachęca nas do ciągłego demonstrowania naszych osiągnięć, sukcesów, a nawet aktów dobroci. Tymczasem w naszym życiu duchowym Jezus wzywa nas do czegoś przeciwnego, do dyskrecji, skromności i prawdziwej, nieskażonej próżnością wierności ideałom. W kontekście Wielkiego Postu przywołajmy słowa z Ewangelii według Mateusza, które wzywają nas do ponownego zastanowienia się nad naszymi motywacjami. W naszych codziennych działaniach, zwłaszcza tych, które mają na celu pomaganie innym, łatwo jest popaść w pułapkę robienia czegoś dla poklasku. Pakuję paczkę dla ubogich i klik. Fotka na Facebook. Jadę do Afryki rozdawać Biblię i rolka na Instagram. Jezus przypomina nam, że prawdziwa dobroć nie potrzebuje aplauzu. Czy pomagając innym robimy to z potrzeby serca, czy też z nadzieją na uznanie? Warto zadać sobie pytanie, czy nasza lewa ręka faktycznie nie wie, co czyni prawa. Czy nasze dobre uczynki są na tyle dyskretne, że nawet my sami nie możemy ich odszukać na naszych profilach społecznościowych? Modlitwa jako intymny dialog z Bogiem często także staje się publiczną wystawą pobożności. Przypomnienie, że kiedy się modlicie, skryjcie się w swych domach, jest zachętą do budowania osobistej, głębokiej relacji z Bogiem. Takiej, która jest wolna od zewnętrznych wpływów i opinii. W ten sposób nasza modlitwa staje się autentycznym poszukiwaniem Boga, a nie dążeniem do uzyskania etykiety pobożnego w oczach innych. Okres Wielkiego Postu jest często postrzegany jako czas wyrzeczenia i umartwienia. Jednak Jezus ostrzega nas przed ponurym wyglądem jako oznaką naszego poszczenia dla poklasku. Prawdziwy post jest wyrazem naszego wewnętrznego zwrócenia się ku Bogu, naszym dążeniem do oczyszczenia i przemiany, a nie sposobem na zdobycie podziwu czy uznania. W czasie, gdy świat wciąż zachęca nas do bycia w centrum uwagi, Wielki Post przypomina nam o wartości dyskrecji, skromności i autentyczności w naszym życiu duchowym. Niech ten czas będzie okazją do refleksji nad naszymi prawdziwymi motywacjami i odnalezieniem głębi wiary, która nie potrzebuje potwierdzenia z zewnątrz. Pamiętajmy, że Twój Ojciec, który jest w ukryciu, osobiście rezerwuje sobie prawo do nagradzania. Zakończmy modlitwą o siłę, by nasze działania, modlitwy i posty były odzwierciedleniem naszej głębokiej wiary, a nie próbą zdobycia ludzkiej aprobaty albo odhaczeniem rytuału. Niech ten Wielki Post stanie się czasem autentycznego duchowego orzeźwienia i odnowy.
Amen.